Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Zadanie piąte. Dane są wielomiany w od x oraz p od x. No mamy powiedzieć, ile to jest, ile wynosi wielomian P, w od x dodać p od x. To co? To dodajemy. Zatem w od x dodać p od x, co nam da? W od x to jest minus dwa x do trzeciej plus pięć x kwadrat minus trzy, wezmę sobie w nawias, żeby było łatwiej to liczyć, dodać p od x, a nasze p od x no to jest to wyrażenie przepisuję, czyli dodać dwa x do trzeciej, dodać dwanaście x. No i pamiętajmy, x w tych samych potęgach dodajemy z x-ami w tych samych potęgach, czyli mamy minus dwa x do trzeciej, dodać dwa x do trzeciej, te wyrażenia się skracają, pięć x kwadrat, to nie ma nic więcej z x kwadrat, czyli pięć x kwadrat przepisuję, e, minus trzy, a to jeszcze mamy plus dwanaście, czyli plus dwanaście x, czyli to i tutaj zostało nam jeszcze minus trzy. Mamy całą sumę, czyli zobaczmy, to jest odpowiedź A.